Co na Eurowizji?
No robimy hita. Tego jestem pewna. Zobaczymy, jak nam pójdzie, czy przejdziemy do preselekcji. A jeżeli do preselekcji, to co dalej? Bo jest trochę tych kroków. Natomiast ja mam zamiar dobrze się bawić. I co najważniejsze, jestem pewna utworu. Jestem bardzo zadowolona z niego, więc wyjdę na scenę dumna i pewna siebie, co też jest akurat ważne w odbiorze. Kreacja też się szykuje już na preselekcję. No i nie mogę się doczekać, aż już takie większe grono słuchaczy usłyszy ten numer. Ja już byłam, dostałam się do preselekcji Eurowizji. Udało się do preselekcji, natomiast nie przeszłam dalej. To jest bardzo fajna przygoda, a jeżeli stworzyliśmy coś, co idealnie wpasowuje się gdzieś tam w te wszystkie ramy eurowizyjne, to czemu nie spróbować? To jest dla artystów, dla wokalistów super przeżycie i super doświadczenie, więc stąd też próbujemy.